Siemaneczko widzowie, dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Fortnite'a, ale dzisiaj mamy ratowanie świata. Dlatego wy subskrybujcie sobie kanał Pączek F N Williamson. Bardzo dziękuję każdej osobie, która zasubskrybuje te kanały. I my dzisiaj mamy misję Uratuj Ocaleńców, dlatego my sobie to klikamy, a i klikamy zagraj teraz. Także szuka nam, szuka nam już yy, sesji do grania. Dobra, jest zupełnie, to można. Dobra, no, także już nam szuka. Czekamy, aż nas właduje. Yy, informacja ra ratowania ocaleńców jest napisane ukończona, ale zero na jeden, a my musimy zrobić to jeden na jeden. Dlatego co? Już wam pokazuję ogólnie nasze, nasze kąciwo. Tu jest nasz skinek jakby, znaczy no, pójdziemy sobie do szafki, ustawimy tego skina. O! Dobra. Dobra, ładnie. Pyk, tutaj dowodzenie macie, tu, tutaj możecie sobie w badaniach coś tam ulepszyć. My sobie ulepszymy... U, jeszcze w ogóle nic nie mamy ulepszonego. Dobra, ofensywę ulepszymy raz. Dobra, tu raz i tu raz, żebyśmy mieli wszystko po jednym... Co? Ej, nie mam formy. O kurde, widzowie. Jest lipa. Dobra, damy sobie radę. Um, ulepszyliśmy sobie wszystko. Um, czekamy, aż właduje. Testowanie sesji. O, jest, już przygotowanie do lobby. Rozpoczynanie misji. O, jest! Władowało nas od razu do kogoś. Czy ich, doda czy ich dodawać chcę do znajomych? Nie wiem, myślę, że nie. Ale widzowie, w ogóle rusza y, Battlefield sześć od dwudziestego piątego listopada do, do pierwszego grudnia. Dlatego no, my wiecie, widzę, co robimy, będziemy sobie nagrywać Battlefielda sześć. Będziemy nagrywać oczywiście, nie? Mm. Dlatego no, czas do ewakuacji dwadzieścia minut, okej, tylko że co my tu musimy robić takich? Uratuj ocaleńca, uratuj ocaleńcy sześć, okej. Tylko musimy na mapie zobaczyć, gdzie są ci ocaleńcy. O, ja idę tam po ocaleńca. O, ja miałem ocaleńca obok siebie. Dobra, zdejmujemy mapę. O, a tutaj kolega. Tak, dobra, dobra, dobra. Uratowanie ocaleńcy. Pierwszy uratowany. Dobra, on sobie już uciekł. Teraz idziemy po drugiego ocaleńca, który znajduje się mniej więcej tam. O, tutaj widzowie. O, on ucieka. To czekajcie, widzę, idziemy do jego ośrodka. Bo on też tam idzie, nie wiem, zobaczymy. O, jesteśmy już blisko tego ocaleńca, co prawda. O, już tak, jest tutaj. Dobra, uratowany, wszystko ładnie. Dobra.
Kurde. Dobra. O, jeszcze widzę tam ocaleńca i tam będę pierwszy, ponieważ ja bym chciał go uratować. Już widzimy ocaleńca kolega, ale nie ma... Ej, uciekaj, uciekaj, ocaleńcu, uciekaj, ocaleńcu, uciekaj. Przed nimi, przed nimi, uciekaj, uciekaj. Ej, ej, co wy mu robicie, ty? Ogarnijcie się. Spokojnie, spokojnie. Dobra, dobra, dobra. Idź sobie tam do lobby, że tak powiem. Pa. Dobra. Jedenka amunicji. A to... Czemu w ogóle ten... A, bo na tym mam koncie G edytowanie. Tutaj mam, że muszę potwierdzać. Dobra. Mamy, widzę, na razie maców sporo bardzo mamy, wiecie? Tylko sobie jeszcze je pozbieramy na wszelki wypadek. O Jezu, znajdź zgubioną aptekę, znajdź aptekę, znajdź aptekę, znajdź aptekę, bla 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 bla. O, a tam, o, mamy tutaj nawet znak wykrzyknika, dlatego my sobie oczywiście tam pójdziemy, co prawda. O, a to tu już. Dobra, to idziemy. Zagraj Battle Breakers. Oczywiście gramy sobie. Dobra, gramy, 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 gramy. Niech będzie. O, jeszcze tu sobie musimy zagrać. Da się to zniszczyć? Nie da się zniszczyć. Ale dobra, bo my tu mieliśmy ocaleńca w pobliżu. Tu. Ej, czemu wy go bijecie? O, amunicja! O to chodzi, o to chodzi, ładnie wszystko tutaj jest. E, porozmawiaj. Oczywiście klikam E. Dawaj, dawaj, dawaj. Ja bym chciał z nim porozmawiać, nie mogę. O jest, porozmawiaj z... A, bo on ze mną gada cały czas, dobra. Ty. O! Zgubioną apte- apteczkę ocaleńca ktoś znalazł. Mm. Nie wiem, coś mi zlagowało chyba. Dobra. Nie wiem. On ma tu jakiś znak zapytania. Nie mam pojęcia. Pójdziemy sobie po Blue Blood. Oj! O, nie wiem, czy te Blue Bloody się zapisują w zapasie. Widzę, to jest nasz taki skinek ratowanie świata od dzisiaj, od teraz. I to nasz kilofik. My gramy już nim od dawna, dlatego już od początku do końca będziemy sobie nim grać. Dobra. Blue Blood sobie zbieramy na następną misję. Tylko że ten ocaleniec jest trochę dziwny.
Jeszcze piętnaście minut mamy, ale nie da się z nim pogadać. Dobra, idziemy do innego ocaleńca, takiego normalnego. O kurde, on jest na drugim końcu mapy, nie chcę nic mówić. Ej, ten go ma tam w ogóle. Ale dobra, no. Czy to koniec mapy, czy nie koniec mapy? Idziemy. Znajdź zgubioną apteczkę. Dobra, jeszcze mam piętnaście minut, no to jest luz, jest luz, chłopaki. Uratuj. O, jest! Znaleźli, znaleźli. Dobra, dobra, dobra. Coś tam mają, mają. Już niedługo ocaleniec. O, tu, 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 tu. Dobra, jestem blisko ocaleńca. O, dinozaury! Ale gdzie, gdzie jest ten ocaleniec? O, ty. Dobra. Nie gadaj, że on to... O, jest! Porozmawiałem z nim. Chociaż z nim się udało porozmawiać. Patrz. Ja go rzucę. <laughs> O, chodź, chodź kolego. Dobra. O, jeszcze raz trzeba. Dobra, teraz mm, porozmawiaj z ocaleńcem. Ostatni został nam... O, tam gdzie my byliśmy. Dobra. O, ej, rift! To jest rift? Co to jest? O Jezu, bo to ich respi. No nie, ja mogłem tego nie bić. Dobra, i znowu idziemy na drugi koniec mapy, co prawda? Opuścić anomalię? Uwaga, zaraz opuścić anomalię. Ale jaką anomalię? Dlaczego ano? O, jest! Dobra, dobra. Chroń ocaleńca. <clears throat> Wszystko jest ładnie. Tylko trzeba... Jest! Dobra. Tak to się robi, proszę państwa. Wszystkie cele wykonane. I dobra, udało się w ogóle. Miałem bardzo dobrych, myślę, w lobby. Oni nam po pomogli też. My, myślę, że ja też coś tam zrobiłem, że tak powiem. Znaczy, tak myślę, no. Nie wiadomo. Znaczy, jak wy myślicie, to już zależy od was. Dobra, lecimy. Nie. O, ej, dobra, jest dobrze, jest dobrze na tej skrzyneczce. Dobra, my za trzy sekundy opuścimy sobie lobby. Pyk, pyk, dobra. Wracamy do bazy głównej. Także widzowie, udało mi się wykonać tę misję Uratuj Ocaleńca. Przynajmniej mam nadzieję, bo jak nie, to jeszcze raz, ale ja myślę, że... Wow, ej, dostałem prezent. Ciekawe.
Co ja dostałem? O, widzę tutaj ocaleńca. O. To dobra, widzę, dobra, zebrano wszystko tutaj ładnie. I... Co? Ej, ja, wyko ja wykonałem dwa w jednym, doda się tak? No to widzę, dwa w jednym, wejście ninja teraz, to co? Nara, widzimy się w następnym. Nara.